Kalasanty, imię pochodzenia indyjskiego. Słowo kala oznacza czas, ciemny, czarny. Słowa te pozornie ze sobą niezwiązane w pewnych sytuacjach mogą nabierać sensu przyczynowo-skutkowego. Czas staje się istotnie ważny, jeśli podejdziemy do niego w sensie praktycznym. Czas to odległość mierzona w danej skali potrzebna na zrealizowanie jakiejś czynności. Bywa tak, że czas nie jest naszym sprzymierzeńcem i wtedy potrafi pokazać swoje mroczne oblicze. Ciemny, czarny. Czas bywa niezwykle mroczny. Taki właśnie jest Kalasanty, mroczny i niepokorny. Mężczyzna w białym fartuchu przechadzający się po ciemnym korytarzu życia. Mroczny i nieprzewidywalny. Bóg Kala, bardzo bliski pojęciu niepokonanego losu, fatum, który wiąże wszystkich swymi pętami. Konkludując, Kalasanty to ten typ, co jako pierwszy zjarał naleśnika na czarno, bo debil czasu nie pilnował i tym naraził się Grzegorzowi. Bo jak się można łatwo domyśleć, przyrostek santy oznacza w indyjskim źle dobraną patelnię. A tak naprawdę to nie.